Dzień dobry panowie i dwie panie. Dzisiejsza lekcja będzie zupełnie inna, bo po pierwsze przechodzimy do repetytorium. Zadania z potęg, z pierwiastków egzaminacyjne, trudne, nawet bardzo trudne. Jakby zupełnie odbiegają od tego, czego ja od Was oczekuję. Ja od Was oczekuję właściwie mm, tego, co zrobiliśmy na ostatniej lekcji, czyli po prostu obliczania jakichś prostych potęg, prostych pierwiastków, wykorzystywania tych pięciu wzorów. Natomiast tutaj jakby jest gigantyczny przeskok do tego, co jest zaplanowane właśnie w siódmej klasie i nagle co macie wiedzieć na egzaminie. A w ósmej klasie czasu nie będzie na to, żeby sobie to przyswoić, więc dzisiaj zdecydowanie spróbujemy sobie porządnie to przerobić. Myślę, że za rok może nawet wrócimy do tych zadań, może niektórzy z Was nie będą pamiętali, więc, więc będzie na świeżo. Wypisałam te zadania. Zadanie pierwsze, drugie, strona dwudziesta trzecia, trzecie, czwarte, dwudziesta piąta, szóste, siódme, ósme, dwudziesta siódma, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwudziesta dziewiąta. Nie ma piątego zdania, tam jest notacja wykładnicza, a do notacji wykładniczej na razie się za nią nie zabieramy. Po prostu będziemy robić to w następnej klasie. Ja teraz yy, jakby przerzucam się i będziecie widzieć tylko raczej screeny tych zadań i ja będę po kolei omawiała, e, omawiała, w jaki sposób się to po prostu wykonuje te zadania. Więc nie będę robiła tego na tej tablicy, bo mam rozwiązania, po prostu będę miała w, na komputerze i spróbuję to jakoś posklejać.
Które ze zdań jest fałszywe? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Podpunkt A. trzy, pięć do potęgi trzeciej razy pięć do potęgi zerowej jest równa sto dwadzieścia pięć. pięć do potęgi zerowej. Cokolwiek do potęgi zerowej, proszę sobie przypomnieć, co to było, co dawało. Podpunkt B. Liczba trzy do piątej do potęgi czwartej dzielone przez dwadzieścia siedem do piątej jest mniejsza od dwieście czterdzieści pięć. Moja wskazówka jest taka, aby były te same podstawy. Trójka i dwudziestka siódemka mogą mieć te same podstawy. Są to wszystko to są potęgi trójki, więc proszę dwudziestkę siódemkę zamienić tak, żeby w podstawie miała trójkę. Podpunkt C. Liczba siedem do potęgi dwunastej razy siedem do potęgi siódmej dzielone przez czterdzieści dziewięć do potęgi dziewiątej jest większa od siedem. Również czterdzieści dziewięć trzeba zapisać po prostu jako potęgę siódemki, a wtedy skorzystać z dwóch podstawowych wzorów. I podpunkt D. Liczba dwa do potęgi czwartej do potęgi czwartej dzielone przez cztery do potęgi piątej jest równa sześćdziesiąt cztery. Również polecam y, zamienić tą podstawę, tą czwórkę na potęgę dwójki. Wtedy będziecie mieć wszystkie podstawy równe.
Zadanie drugie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub E, jeśli jest fałszywe. Liczba dwa pierwiastki z sześciu jest mniejsza niż trzy pierwiastki z trzech. Mówiliśmy o tym, jak wrzucić taką dwójkę pod znak pierwiastka. Wtedy um, dwójkę podnosimy do potęgi drugiej i mnożymy przez to, co jest w środku, czyli dwa razy dwa to jest cztery, razy sześć dwadzieścia cztery, czyli dwa pierwiastki z sześciu to jest to samo, co, co pierwiastek z dwudziestu czterech. Te wzory, yy, mówiłam już o nich na filmie Działania na pierwiastkach. To jest ten pierwszy film pod tym tytułem. Od piętnastej do siedemnastej minuty proszę sobie sprawdzić. I ja robię w ten sam sposób yy, jakby i ten podpunkt A, i ten podpunkt B, bo trzy pierwiastki z trzech tak samo. Muszę podnieść do potęgi, jakby trójkę wrzucić pod pierwiastek, czyli trójka. Zrobić z tego pierwiastek kwadratowy i przemnożyć przez pierwiastek z trzech i porównać. Jeśli mamy trzeciego stopnia, to ta liczba, pod, która jest przed pierwiastkiem, musi być podniesiona do potęgi trzeciej. Ale proszę sobie zerknąć na ten filmik. Porównujemy to z pierwiastkiem, porównujemy to z dziesiątką. dziesięć to jest pierwiastek ze stu lub to jest pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca. W ten sposób spróbujmy to porównać. Odwołać się do tego filmu, a będzie dobrze.
Zadanie trzecie. Dane są liczby trzydzieści dwa do potęgi trzeciej, dwa do potęgi czwartej do potęgi trzeciej, cztery do potęgi trzeciej do potęgi drugiej i szesnaście do potęgi piątej. Czy największą wśród tych liczb jest liczba trzydzieści dwa do potęgi trzeciej? Tam jest błąd. Powinno być do potęgi trzeciej. trzy, trzydzieści dwa do potęgi trzeciej. Wybierz odpowiedź tak lub nie i jej uzasadnienie spośród zdań oznaczonych literami A, B lub C. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na te podstawy. Mamy trzydzieści dwa, dwa, cztery i szesnaście. Każdą z tych liczb jesteśmy w stanie zapisać za pomocą potęgi dwójki. dwa. dwa do drugiej to jest cztery. Zamiast ósemki, ósemki tutaj nie ma. Zamiast szesnastki możemy zapisać dwa do czwartej. Zamiast trzydziestki dwójki możemy zapisać dwa do piątej. Musimy z tego skorzystać. Proszę sobie wypisać taką właśnie ściągę na boku i przekształcać. Może zacznę od tego przykładu, na przykład szesnaście do potęgi czwartej. Jeśli mam szesnaście, zamiast szesnastu zapisuję dwa do potęgi czwartej. I to wszystko jest jeszcze podniesione do potęgi piątej, czyli dwa do potęgi czwartej i do potęgi piątej. W ten sposób proszę rozpisać wszystkie liczby i spróbować odnaleźć sens w tych trzech odpowiedziach, znaczy w jednej z trzech odpowiedzi.
Zadanie czwarte. Dane są liczby minus dwanaście i siedem dziesiątych do potęgi zerowej, siedem dziewiątych do potęgi piątej do potęgi drugiej, jeden i jedna trzecia do potęgi trzeciej, minus dziesięć do potęgi czwartej, dwadzieścia jeden siódmych do potęgi trzeciej, minus dwa i pół do potęgi drugiej. Ile, wśród, ile spośród podanych liczb to liczby całkowite? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczby całkowite. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i tak dalej w nieskończoność oraz liczby do nich, do nich przeciwne, czyli minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery. Czyli to są po prostu takie całe liczby. Która z tych y, liczb jest liczbą całkowitą? Zadanie szóste. W którym z poniższych wyrażeń należy w lukę wpisać liczbę sześć? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Bazujemy na pięciu wzorach oraz na umiejętności przekształcania na przykład podstaw. W podpunkcie A mamy jakby dostać, otrzymać wynik dwa do potęgi którejś tam, ale podstawy mamy dwójkę i czwórkę. Proponuję tą czwórkę zamienić w, jak, za pomocą jakby potęgi dwójki zapisać i dopiero później poprzekształcać. W podpunkcie B mamy brzydki taki mianownik, więc możemy rozpocząć sobie od mianownika. Mamy w mianowniku wspólne wykładniki, więc jeśli mamy wspólne wykładniki i mnożenie, to mnożymy jedną dziesiątą razy siedem. A następnie mamy na górze również piątka jest w sumie w wykładniku, więc możemy skorzystać z kolejnego wzoru na dzielenie ilorazu. Czyli dzielimy wtedy dwie podstawy, cztery i dziewięć dziesiątych, dzielimy przez wynik tego naszego mnożenia na dole i to wszystko będzie do potęgi piątej. Yy, nie wiem, co z tego dokładnie wyjdzie, pewnie prawdopodobnie trzeba będzie może później jeszcze poprzekształcać, aby otrzymać wynik siedem do potęgi którejś. Yy, podpunkt C, prawie same trójeczki, same trójki tutaj są, więc korzystamy tylko z dwóch wzorów o takich samych podstawach na mnożenie i na e, dzielenie. Jeszcze widzę, tam jest potęgowanie potęg. I ostatni podpunkt D, minus jedenastki. Minus jedenastki mamy mnożenie i dzielenie, więc dodajemy i odejmujemy wykładniki odpowiednio. A później wychodzi wynik na plusie, więc pewnie musimy się zastanowić, czy jest to liczba do potęgi parzystej, czy nieparzystej.
Zadanie siódme. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia dwa razy dwa do siódmej plus dwa do trzeciej razy dwa do piątej wynosi. Yy, Pierwsze części są proste, bo tam mamy mnożenie o tych samych podstawach, z prawej i z lewej, natomiast łączo-, złączone jest to dodawaniem. I przypominam, że nie mamy żadnego wzoru, y, który moglibyśmy wykorzystać na dodawanie potęg, jakkolwiek. Nie ma czegoś takiego. Tylko to, co robiliśmy na wcześniejszych lekcjach, jak powtarzałam, jabłko plus jabłko to jest dwa jabłka, nie wiem, pierwiastek z pięciu plus pierwiastek z pięciu to jest dwa pierwiastki z pięciu. dwa do potęgi czwartej dodać dwa do potęgi czwartej to jest to samo, co dwa razy dwa do potęgi czwartej. To jest ważna wskazówka, proszę ją wykorzystać. Zadanie ósme. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Parą równych liczb jest trzy do potęgi siódmej dzielone przez trzy i minus dziewięć do potęgi trzeciej. Proszę tutaj zwrócić bardzo uwagę na to, czy będziemy mieć e, liczbę dodatnią czy ujemną. To jest taka moja główna wskazówka do tego. Podpunkt B, minus dwa do potęgi szóstej e, i mamy minus pięć do potęgi szóstej dzielone przez minus dwa do, minus dwa i pół do potęgi szóstej i te same wykładniki, korzystamy z odpowiedniego wzoru. Proszę również zwrócić uwagę w obu przypadkach, czy wyjdą na liczby dodatnie czy ujemne. Podpunkt C, dwa do potęgi siódmej odjąć dwa i trzydzieści dwa razy pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu. Proszę oczywiście odpowiedzieć, ile to jest pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu. Przemnożyć przez trzydzieści dwa, ok, ale z lewej strony dwa do potęgi siódmej. Nawet da się to obliczyć bez problemu, więc proszę to zrobić. I przykład D. Pierwiastek... <laughs> Ta tablica, która była na ścianie, spadła. Przykład D. Pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z dwudziestu. Mamy na to wzór. Dodać pierwiastek z sześćdziesięciu czterech. Wiemy, ile to jest. A po drugiej stronie mamy liczbę pierwiastek trzeciego stopnia z dwustu pięćdziesięciu razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Nie znamy ani jednego, ani drugiego pierwiastka, ale mamy na to wzór. Możemy po-, wszystko to połączyć, przemnożyć. I do tego dodajemy pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech, a wiemy, ile to jest konkretnie.
Zadanie dziewiąte. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wysokość rombu o polu piętnaście pierwiastków z trzech i boku długości pięć wynosi. Musimy znaleźć wzór na pole rombu. I to nie będzie ten wzór z przekątnymi razy f przez dwa. Mnożymy przekątne i dzielimy przez dwa, bo żadna z przekątnych nie jest podana. No i nie, on nam zupełnie nic nie pomoże. Natomiast y, pamiętajmy o tym, że romb to jest po prostu równoległobok. Równoległobok musi mieć dwie pary y, prostych, równo, y, dwie pary odcinków równoległych i romb właśnie takie ma. Więc wykorzystajmy wzór na pole rombu, na pole równoległoboku. Y, A razy H. Podstawa razy wysokość. My szukamy wysokości, znamy podstawę i wiemy, ile równe jest pole. Więc e, proszę sobie zapisać pole równa się podstawa razy wysokość i wypisać wszystko, co wiecie. Podstawić do wzoru. Zadanie dziesiąte. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Parą liczb równych jest y, A. Pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu, to jest konkretna liczba. Razy jedna, pierwiastek z jednej dwudziestej piątej, to też jest konkretna liczba. Co razy co da jedną dwudziestą piątą. Z drugiej strony mamy pierwiastek, ale już z liczby mieszanej, jeden i dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. Nie możemy tego tak od razu zrobić. Musimy najpierw e, zamienić to na ułamek niewłaściwy, a dopiero później wyciągnąć, obliczyć pierwiastek. Dzielone przez pierwiastek z czterdziestu dziewięciu sześćset dwudziestych piątych. Co razy co da czterdzieści dziewięć i w mianowniku co razy co da sześćset dwadzieścia pięć. Podpunkt B. Pierwiastek. O, to były takie zadanka, robiliśmy je w ćwiczeniach. Jeśli mamy pierwiastek kwadratowy i w, pod pierwiastkiem jest liczba do kwadratu, wystarczy, że skorzystamy z jednego wzoru, to nam się ten kwadrat nam usunie, zlikwiduje pierwiastek. I z prawej, z prawej strony mamy pierwiastek trzeciego stopnia i tamte potęgi też są właściwie do potęgi trzeciej, więc to też nam usunie pierwiastek. Podpunkt C. dwa do potęgi trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia z minus jednej ósmej. Powinniśmy wiedzieć, ile to jest pierwiastek y, trzeciego stopnia z minus jednej ósmej. Co razy co razy co da minus jedna ósma. Y, z prawej strony mamy dwa do potęgi drugiej razy pierwiastek z jednej czwartej. I podpunkt D. Pierwiastek y, z trzydziestu dwóch, nie wiemy ile to jest, dzielone przez pierwiastek z dwóch, też nie wiemy ile to jest. I tu musimy sobie skorzystać wzoru. Mamy dzielenie pomiędzy pierwiastkami, więc możemy. Razy pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu. Tu już wiemy, jaka to jest konkretna liczba. Z prawej strony jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch razy pierwiastek trzeciego stopnia z czterech. Nie znamy ani jednego, ani drugiego pierwiastka, więc korzystamy ze wzoru. I razy pierwiastek z dwadzieścia pięć odjąć dziewięć. Obliczamy i wyliczamy pierwiastek.
Zadanie jedenaste. Uzupełnij zdania. Tam jest literówka. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Pierwsza część. Wartość wyrażenia. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z ośmiu. Dodać pierwiastek z dwunastu razy pierwiastek z trzech jest równe. Korzystamy z wzorów na mnożenie pierwiastków yy, i dodajemy. Druga część. Wartość wyrażenia. jedna druga razy pierwiastek z dwudziestu do potęgi drugiej. Powinniśmy wiedzieć, co tam robi ten, ta potęga druga temu pierwiastkowi.